Cześć, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek ze SnowRunner. Jedziemy sobie właśnie moim ulubionym Zixem, który zobaczcie, jak się fajnie wtapia tutaj w otoczenie, nie? W tą trawę i w to wszystko. Jedziemy sobie do fabryki ryb, czy do hodowli ryb, magazyn hodowli ryb, o, tak dokładnie. Jedziemy sobie tam, żeby dostarczyć kontener towarowy i stamtąd musimy zabrać materiały eksploatacyjne, dwie sztuki. Tutaj mam fantastycznego Zixa, który ma pakę na trzy sloty łącznie. I tak myślę, że będę musiał jechać jeszcze po mm, metalowe belki. O, dokładnie. Po metalowe belki będę musiał jechać, bo tutaj, gdzie jest to zadanie, gdzie mam dostarczyć kontener towarowy, czyli do wieży ciśnieniowej, muszę też dostarczyć metalowe, be metalowe belki. Metalowe melki, <laughs> chciałem powiedzieć. Metalowe belki. No i myślę, że Zix będzie do tego fantastyczny, bo on się na niczym nie zatrzymuje chyba, ten chłop. Nie no, wezmę sobie już inną ciężarówkę, bo Zixem bym musiał przejechać teraz przez całe North Peak, a on jednak do najszybszych nie należy. No i właściwie nic takiego większego już w ten obszar nie będę musiał transportować, dlatego nie ma sensu chyba jechać taką większą ciężarówką. Jeszcze zobaczę, jeszcze sam zdecyduję, co tutaj ma się wydarzyć, ale piękna rzeczka. Fajnie to wygląda. No i na tym obszarze, do którego teraz dojeżdżamy, to poza zwiadem nie byłem ani razu. Tu jest jeszcze takie dodatkowe jeziorko. No i niestety niezbyt dobre miejsce dla Zixa, bo... O kurczę, jakoś to zrobił. Jednak wysokie zawieszenie i wielki cal kół zrobiło swoje. Myślałem, że tam zahaczy tym długaśnym przodem. I tutaj mamy hodowlę ryb. Zobaczcie, są takie stawy, sześć stawów łącznie takich sztucznych, gdzie rybki sobie rosną, potem ktoś bierze wędkę i je wyciąga. Nie no, gdzie tam wędką, siecią, to maszynowo idzie tam. A tutaj mamy wieżę ciśnieniową, którą będzie trzeba naprawić. Tak na marginesie fajnie by było obsługiwać jakiś taki potężny dźwig, który by to na górę władował. Na przykład jakbyśmy tutaj budowali sobie, wiesz, jakiś duży dźwig, nie? I byśmy musieli go potem obsłużyć, żeby to wrzucić tam na górę. Myślę, żeby to było ciekawe. Dobra, ja tego zadania jeszcze nie zaakceptowałem. Rozebraliśmy starą wieżę ciśnień i chcemy zbudować nową. Pomóż nam z materiałami, a zapłacimy ci za dostawę. O, nie gadaj. Dobra, śledzenie start i zobaczcie, tutaj mam kontener towarowy. Cyk.
Jeden kontener towarowy i metalowe belki. Tutaj mamy też jakieś zadanie na czas, ale mamy też przyczepę zwiadowczą z paliwem, czyli malutką cysternę, z której się natankujemy przy okazji. No niestety jeszcze będę musiał z tymi metalowymi belkami tutaj przyjechać raz, ale nic się nie dzieje. I tak, zabieramy paliwko. Tutaj kiedyś zwiadowczym pojazdem zabierałem paliwo. A gdzie tu mamy cysterna? I tak, bierzemy sobie na bagażnik trochę i do zbiorników musimy brać. I tu mamy jakieś zadanie, co tu trzeba zrobić? Pokaż mi to. Hodowcy ryb mają dziwną tradycję, rywalizują w tym, kto pierwszy dostarczy beczki z odpadami. Dołącz do lokalnej zabawy i pokaż, na co cię stać, czyli po prostu jazda na czas. Myślę, że to nie jest dobre zadanie dla mnie na teraz, bo Z X oczywiście jest świetnym pojazdem offroadowym, ale na pewno nie jest to mistrz prędkości SnowRunner, więc na razie spasujemy, ale za to weźmiemy się za transport towaru. O, żeż ty kurde. <laughs> Jeszcze na tej kabinie i tak mocno skręciłem i ta kabina tak po prostu przesuwa się w bok. Zupełnie czuję się, jakbym był kierowcą jakiegoś autobusu miejskiego czy coś takiego. Okej, stąd musimy sobie zabrać... Mm, musimy sobie śledzić odpowiednie zadanie. To nie... Okay, tutaj chyba mieliśmy Fishmore. Tak jest. Śledzenie start. I materiały eksploatacyjne musimy stąd zabrać. Proszę bardzo. Dwie sztuki. No, trzy sztuki nam niepotrzebne, ale kurczę, mam wrażenie, że zawsze jak mam, jak wyjeżdżam z niepełnym załadunkiem, to mam wrażenie, że czegoś nie wziąłem, co powinienem wziąć. No, jakieś takie mam... Bo już tyle razy tak było, że o kurczę, mogłem jeszcze tamto wziąć, o kurczę, mogłem jeszcze to, tamto, sram to. Potem okazywało się, że no faktycznie było to potrzebne. <laughs> I musimy wrócić do naszej fabryki konserw, dać te materiały eksploatacyjne i to będzie już zakończenie jednego całego potwornie dużego kontraktu i przy okazji skończymy budowę fabryki konserw, z czego się mega, mega cieszę, no bo jestem też ciekawy, jak ta fabryka będzie wyglądać już zbudowana.
I cyk, mamy dostawę. Proszę bardzo. Materiał eksploatacyjny. Jesteście gotowi? Bam! O! Nie było żadnej animacji, to było po prostu BAM! Tak o. Jest! Ukończone budowę fabryki konserw. Uncle Fish się za to weźmie. <laughs> Tak się nazywa to zadanie? Nie wiem. Świetnie, w North Peak będzie działo się jeszcze więcej i będzie więcej zadań. Czekaj, co? Nie no, ja już tu skończyłem zadanie, o co chodzi? osiemnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dostaliśmy za to, z czego się cieszę, mega dobrze. No i teraz zostały nam takie prace porządkowe tu jeszcze w tej części, bo właściwie to nie mamy tutaj nic takiego grubego do roboty, przynajmniej tutaj w tej części North Peak. Tam jeszcze jakieś drobne rzeczy są do zrobienia. Ale teraz musimy się przesiąść na chwilę do Dairy Special, dlatego że musimy nim um, ogarnąć te dwie przyczepy. Musimy sobie złożyć żuraw, pyk. Składamy. Jak na złość najpierw musimy dostarczyć tą przyczepę, która została z tyłu, <laughs> zamiast tej, która już tu jest w bazie praktycznie. No ale takie, tak to już jest. Muszę ją tylko przeciągnąć kawałek dalej, żeby mi nie przeszkadzała tutaj w przyjeździe. Miałem nieraz taką sytuację, że o, fajnie, fajnie, wszystko super, a tu nagle gdzieś wystrzeliły te przyczepy, jak jedna o drugą się uderzyła. Miałem kłopot. No ale tutaj nie ma żadnej przepaści ani nic takiego, więc nie ma aż takiego stresu, no ale trzeba to uporządkować w końcu. Szkoda, że to trzeba robić etapami, no bo jak gram pojedynczo sobie teraz, to muszę jechać do jednej, nie? A jakbyśmy, jakbym grał z kimś, to byśmy po prostu sobie jechali we dwóch i byśmy zrobili to jeden po drugim cyk i już po temacie, nie? A tak to muszę, o, teraz jechać po to. Tylko się tu znowu nie zakop. Okej. Tym razem przejechał. Ach, już myślałem, że wyrobi. Ale muszę przyznać, że twardy jest przód w tym Dairy Special. Dobra, jedna przyczepa ma być tutaj, a druga pewnie będzie tutaj, w tą strefkę, nie? Bo już tutaj do tego portu więcej do dostarczania my nie mamy.
Powiem ci, że do takich manewrów ta ciężarówka nie jest najlepsza. O, bo skręcanie to trochę tu jednak trwa, nie? Ale już. Cyk. Okej. A, jednak... O! Jednak w to samo miejsce trzeba dostarczyć. Hmm. To co tutaj trzeba do cholery? Co to znowu za zadanie jakieś dziwne? Zaraz zobaczymy. Tak, specjalne zamówienie dla budowniczych. Dobiega końca. Świetnie nam idzie, naprawdę. No jedźże! <laughs> No przecież tam nie ma tej beczki, wykręciłby. Ech, te hitboxy, zobaczcie. Okej, mamy. Tego potrzebowaliśmy, ratujesz nam skórę, no problem. Mamy załatwione, to było właściwie takie zadanie poboczne, niezwiązane z kontraktami, ale jak możemy komuś pomóc, to jak najbardziej. Nawet nie spojrzałem, ile dostaliśmy za to kasy. A czekaj, to nam zniknęło teraz? Chyba tak. A, dobra. Tutaj po prostu podejmowaliśmy to zadanie. Okej. No to zobaczcie, port chyba mamy już oczyszczony. Bardzo ładnie to wygląda. I tu mam teren taki nieodkryty. Coś mam dziwne przeczucie, że może coś tu być. Ale wiesz co? Odpalę, żeby tego nie odkrywać, to odpalę sobie specjalnie mapkę MapRunner i zobaczę, czy coś tutaj jest na North Peak. Nie, jest tu totalnie pusto, nie ma żadnego zadania, żadnego lisa do wypatrzenia, ani nic takiego, także luźna guma. A teraz zajmiemy się czymś naprawdę, naprawdę bardzo luźnym. Weźmiemy sobie Loadstera. Eee, czekaj, jego chyba możemy do tego zadania wziąć. A nie, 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 musimy go przerobić. O kurde, gruba sprawa jest. Bo tak, potrzebujemy pojazd. A, dobra, dobra, już, już mi się przypomniało. Przyprowadziłem sobie tutaj specjalnie Zixa do tego zadanka. Kurde, co jemu się stało, chłopie, ty tyle nie pij. Zobacz, co mu się stało z tym H D S-em. Tutaj mam takiego autka specjalny, specjalnie do zadania, które teraz będziemy robić. Musimy wiertnicze części zamienne sprowadzić tutaj do komisariatu, do utylizacji. I to był też pojazd, który służył mi do przeładowywania różnych rzeczy. O, na przykład musimy zabrać te metalowe <laughs> belki, tam gdzie były przed chwilą te dwa pojazdy. Ciekawe, czy udałoby się to zrobić z X-em.
Hmm, nie mam tu żadnej jakiejś takiej przyczepki z burtami ani nic takiego? Stacja paliw, komisariat, tutaj jest ym, prototypowa zwiadowcza. Ale, ale tutaj jest chyba sklep z przyczepami. Hmm, popatrz, popatrz. Tutaj mamy jakąś przyczepę, ale to jest cysterna. Okej, to nas nie interesuje. Teraz interesują nas wiertnicze części zamienne, które znajdują się tutaj. Musimy przyjechać tam z X-em i zabrać to aż na komisariat, czyli zobaczcie, dwa razy taką drogę musimy pokonać. To jest pokłosie zadania z poszukiwania kłusowników, którzy gdzieś tam sobie koczowali i to jest pozostałość po nich. I tak naprawdę jest to zwieńczenie całego ogromnego kontraktu dla stróżów prawa. A tu mamy jeszcze coś, zobaczę sobie, co to jest. O, tutaj jeszcze mamy coś do zrobienia. Wspieraj lokalny biznes. Jako przedsiębiorca uważam, że w mieście brakuje centrum serwisowego. Pomóż mi z jego budową, mam listę potrzebnych zasobów. Pokaż, co tam masz. Pierdzielony cement! Kuźwa! W poprzednim odcinku byłem w miejscu, gdzie był cement do zabrania. Fuck me, ale dałem. Nie wierzę, no po prostu nie wierzę. I mówiłem wam wtedy, że mam wrażenie, że powinniśmy wziąć do czegoś cement. I teraz się ten zasrany cement pojawił. Cholera. Dobra. I dojeżdżamy sobie do celu. Zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja. W Zixie mam hmm, chyba snorkel. Zresztą ja zawsze ładuję do wszystkich ciężarówek snorkel. O kurde. I tutaj mamy taką małą sprawę do zrobienia. <laughs> Jezu, jak on pokonał tą rzekę. Czy to w sumie nie jest rzeka. Ale tu mamy taki mały ładuneczek, doskonały dla naszego Zixa. Świetny jest ten pojazd, naprawdę. Nie wygląda, ale robi robotę. I zobaczcie, tutaj mamy jeden taki pojedynczą sprawę, nie? Do zrobienia, która jest zakończeniem naprawdę potężnego kontraktu. I wyobraź sobie tutaj dużą ciężarówką przyjeżdżać po takie małe dziadostwo, nie? A tak sobie po prostu z X-em cyk, pakujemy i zobacz, jak to super wygląda. No jakby stworzony do tego zadania, a on jest w ogóle z zupełnie innego dodatku. On chyba jest z Ontario tak w ogóle, nie?
Z Ontario? Czy z jakiegoś płatnego dodatku on jest? Już nawet nie pamiętam. Ale wiem, że gdzieś w, jak było Ontario, to właśnie tego autka sobie ogarnąłem. Patrz, patrz. <laughs> Nie ma żadnego problemu do tego gościa. Cyk. Jedziemy z powrotem do komisariatu. Tutaj ma jedynie problem, żeby, no bo gdzieś tam się zakopuje. Jak się jedzie wystarczająco szybko i chociaż jedną stroną samochodu zahacza się o trawę, to się nawet nie, nie zatrzymuje. Trochę zwalnia, <laughs> ale ciśnie ładnie. Natomiast jak za mocno się wrąbiemy za z dużą prędkością w to błoto, no to się niestety zakopuje. Ale cyk. O. I znowu trawa. Jezu, trzymaj się, Z X. Ekstra. I teraz od razu odbijamy w lewo. Dawaj, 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 łap tutaj, łap, łap, pobocze. Aj, zakopał się. No to już jest taka typowa zabawa właśnie w SnowRunnerze, nie? Ale tu mamy jeszcze wyciągareczkę. Taka offroadowa, można powiedzieć, by prawie że rajdowa zabawa. Ja nie wiem, czy nim nie zrobię sobie takich wyścigowych tutaj rzeczy, bo na Zatoce Duncana, Duncana mamy jakiś wyścig do ogarnięcia. Ale chyba nie będziemy się tam ścigać z innymi pojazdami, tylko pewnie to będzie wyścig na czas. Nie wiem, bo jeszcze tego nie robiłem. Może to jest wyścig taki do kooperacji. O kurde, co mnie tutaj tak? Op, i wysokie przełożenia. Poszedł! <laughs> Zobacz. Cyk i korzenie, nie korzenie. Wszystko mieli chłop. No, no, tu się zakopał, dobra, trochę po prawej, łap. Ach. Dawaj, dawaj. I wysokie. I wyrwał. <laughs> Pobrudziliśmy nieco szyby, ale nic się nie dzieje. I automacik, sześć biegów. Tutaj też władowałem sobie skrzynię wysokozakresową, więc jest naprawdę szybko. No i taka hardkorowa jazda mocno nam pojazdu też nie uszkodziła, co jest najlepsze, nie? No dobry jest samochodzik, dobry. W ogóle Z X-y jakieś są takie dobre, nie? Bo tamten Z X jeden, co go cały czas chwaliłem, to też zrobił robotę ostatnio na odcinku. Ten, jak widać, też się nie opiernicza.
Panie komisariacie, jak to się mówi, komisarzu. <laughs> Mamy wiertnicze części zamienne. Proszę bardzo. Wszystko w obronie prawa. Robisz coś dobrego dla, dla North Peak. No ja myślę. dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dolarów, ale co najważniejsze, zrobiliśmy już cały kontrakt. Zobaczcie. Kolumbia Brytyjska sam. I mamy jeszcze Uncle Fishmore, całe zrobione. I Stormy Weather Medical. To jest tak naprawdę największy, najbardziej złożony kontrakt do zrobienia. Będziemy mieli tutaj dużo, ale to bardzo dużo do roboty, bo zobaczcie, metalowe belki, nadmiernie duży ładunek, to jest ciekawe w sumie, serwisowe części zamienne. Tutaj jeszcze był gdzieś w jedno miejsce generator do dostarczenia, ale to jest chyba misja poboczna, którą oczywiście też sobie zrobimy. Tutaj mamy trochę tych misji pobocznych, tutaj mamy metalowe lor-, lor-, rolki, rolki i ten nieszczęsny cement, niech go szlak trafi. A właściwie skąd metalowe rolki mamy? Orzesz, kurde, z fabryki konserw. O, to się dobrze składa, bo tu mam Zixa. Mm, mm, mm. No, ja sobie zawsze te ciężarówki tak zostawiam, żeby w razie czego, wiesz, jeszcze sobie tu. I teraz sobie pojadę z metalowymi rolkami tam i wrócę sobie tutaj z belkami metalowymi do wieży ciśnień. O, i wszystko się zgadza, doskonale. Tylko ten nieszczęsny cement, chyba że... Orzesz, ty cement mogę zabrać stąd, ale cholera, Zix ma tylko trzy sloty. No nie, za-, nigdy nie może być dobrze. A, ale... No to jak już cement można wziąć stąd, to trochę mi się humor poprawił. Nic złego się nie dzieje, bo na Zixa możemy sobie zawsze załadować nieco więcej, bo mamy tutaj obok, y, naszego, naszego autka z H D S-em. Nawet sobie przygotuję to na następny raz, bo to będzie dobra opcja. I tak zrobimy. Załadujemy sobie H D S-ikiem tutaj nasz towar. Zajedę tak z X-em, żeby już sobie zrobić miejsce, że jak następnym razem odpalę grę, żebym wiedział, o co chodzi. Bo kurczę, mam tak, że zaplanuję sobie jednego dnia jak, jakąś robotę, drugiego dnia wstaję i tak patrzę na tego SnowRunnera i tak myślę, o, idę po kawę. <laughs> Najpierw kawa, potem życie. Ty, my tu mamy kontener towarowy nawet. Dobra, metalowe rolki. Ja proponuję najpierw... Jezu, ile tu towaru. No gówno, gdzie tu mamy cement? Gdzie tu cement jest? Pokazywało mi, że cement mogę tu zabrać i ja go nie widzę. Ale mamy metalowe belki do zabrania. O, to mogę do tej wieży ciśnień stąd dostarczyć. Bardzo dobrze. O, No to sobie zrobimy już na następnym odcinku, na który was zapraszam.